Patrz, to jest najlepszy uchwyt do telefonu, bo utrzyma tą dwukilogramową wagę, bo to jest w ogóle elektryczna przyssawka, która przyczepia się automatycznie do każdej płaskiej powierzchni z ogromną siłą. I teraz tak, tutaj ma takie ramię, które możemy sobie wyciągnąć, jedno ramię i drugie ramię. I teraz możemy sobie to wygiąć w ten sposób i dostosować sobie, pod jakim kątem chcemy mieć trzymany nasz telefon. Przyczepię sobie teraz łatwo telefon. Bardzo fajnie trzyma, nic nie spada. I sobie możesz zawsze dostosować, pod jakim kątem chcesz trzymać ten telefon. I najfajniejsze jest to, że przychodzi z takim materiałem, który musisz nakleić na telefon i to bardzo mocno trzyma. I wtedy naklejasz magnetyczny pierścień. Ogólnie jak już nam się przyczepi do powierzchni, to będzie zawsze trzymać, bo przyssanie jest mechaniczne. I to potrzebuje baterii tylko w momencie przyssania, a potem już samo trzyma. Także jest to fajna nowość, ja go dostałem na przecenie. Mogę Wam napisać w komentarzu, gdzie można kupić.